Drodzy Państwo, przed nami mecz 12, czy nawet nie, no w sumie 13 kolejki tej Superligi. Mecz skomentuje Maksymilian Piotrowski, a w tym meczu Lech Poznań, który gra dzisiaj u siebie na stadionie przy ulicy Bułgarskiej 17, zmierzy się z Benficą. Benfica, czyli portugalską potęgą. A dzisiaj oczywiście Lech gra u siebie na swoim stadionie ze swoją publicznością. Zmienił ponownie taktykę na taką starszą, co używał wcześniej. I zobaczymy, czy uda się Lechowi kiedyś wygrać. Miejmy nadzieję, że to będzie może dopisze szczęście i będzie albo już chociaż remis z portugalską potęgą. Filip Bednarek w bramce. W obronie mamy Joela Pereira, Bartosza Salomona, Antonia Milicia i Rebocho. Dwóch defensywnych pomocników, Murawski i Karlström, Amaral i Marchwiński to pomocnicy i Ishak i Sobiech to są wysunięci napastnicy. Oczywiście Amaral i Sobiech, znaczy nie Sobiech, Amaral i Marchwiński to są dwaj ofensywni pomocnicy grający praktycznie na bokach albo nawet na skrzydłach, trochę wspierający pomoc czy nawet obronę. Skład Benfiki: Vlachodimos w bramce, w obronie Aleksander Bach, Otamendi, Silva i Ristic. Pięciu pomocników: Moreira, Ursanic, Rafa, Coutinho i Neres, a Ramos wysunięty na szpicy jeden napastnik, czyli formacja 4-5-1, a skład Lecha, znaczy formacja Lecha to 4-2-2-2. Zobaczymy, czy uda się dzisiaj Lechowi po raz kolejny mieć dobry wynik, bo dzisiaj gra u siebie. Widzimy tam sektor gości, pewnie miejmy nadzieję, że będzie on bardzo zadowolony z dzisiejszego pojedynku swojej drużyny. Zaczyna Lech Poznań od środka oczywiście i już podanie na prawą stronę. Zobaczymy, czy Amaral, ofensywny napastnik Lecha, skonstruuje jakąś akcję. Amaral minął prawego obrońcę. Amaral wpadł w pole karne! Amaral! Amaral! Ależ to była ładna okazja. Jeszcze próbował zawodnik Lecha przejąć piłkę, ale będzie tam chyba faul. Czy to będzie rzut karny dla Lecha, czy to będzie jednak rzut wolny? Tam była chyba ręka. Ręka? Ale czyja? Chyba Benfiki. Mamy rzut karny! Mamy rzut karny! Drugi raz z rzędu i zobaczymy, czy po raz pierwszy Mikael Ishak strzeli tego gola z rzutu karnego. Ishak podchodzi. Znowu nie trafia! Co się dzieje z Lechem Poznań? Dlaczego nie rozpoczyna nam tego meczu od strzelenia pierwszej bramki? Znowu metr nad bramką. Ciekawa to była kamera przy okazji. No nic, Lech będzie musiało się nauczyć strzelać rzuty karne, bo chyba długo ich nie będzie umiał strzelać, jak będzie tak dalej. Oczywiście uderzać i strzelać. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Będzie go teraz bramkarz z 5 metra. No szkoda, że nie udało się strzelić gola z rzutu karnego. No niestety Lech dalej remisuje 0-0 z Benficą, ale może być teraz groźna okazja dla Benfiki. Jeszcze może być teraz okazja. Czy tam był spalony? Prawdopodobnie tak. Musiał być tam wysunięty napastnik Benfiki i tak, był minimalny spalony. Tak by wysunięta niemalże stopa pewnie by, gdyby była lepsza technologia, VAR by mógł oczywiście pewnie o tym decydować. No ale mamy oczywiście spalony, widać dobre oko sędziowskie. Teraz Ishak. Ishak i stracił niestety piłkę Michael Ishak. Tam jest już dwóch obrońców Lecha, ależ może być okazja teraz dla Benfiki. Strzał obronił Bednarek. Jeszcze jedna okazja, ale strzał okazał się niecelny. 14 minuta. Wykonywać będzie bramkarz z 5 metra wykop. No, na razie mamy wyrównany pojedynek. Lech mógł rozpocząć ten mecz. Miał rzut karny, drugi raz z rzędu go nie wykorzystał. Co za pech. No, teraz Pereira. Może będzie akcja dla Lecha. Karlström. Karlström i strata piłki. Co zrobi teraz co zrobią zawodnicy Benfiki? Próbują przejąć piłkę zawodnicy Lecha. Jeszcze może być okazja. Jeszcze strzał. Ależ petarda. O 17, prawie 18 minuta. Gol dla Benfiki. No niestety mamy kolejnego gola. Kolejny gol traci Lech Poznań, ale to dopiero początek. Zobaczymy, co uda się jeszcze Lechowi skonstruować akcję. Chyba Lech będzie musiał się nastawić defensywnie, bo jeżeli ta gra w sumie Benfica... Wow, chyba prosto w lewe okienko strzelił nam tutaj Rafa. Ładny strzał. Bramkarz niestety tego nie obronił. Wcześniej obronił interwencję, ale niestety mu się nie udało. Szkoda, Lech Poznań przegrywa 1-0. Czy szkoda przynajmniej dla polskich fanów, którzy z pewnością jest ich tutaj 30 czy nawet 40 tysięcy. Ależ tam był groźny faul. Czy będzie żółta kartka? Z pewnością. Już piłka przejęta bez faulu. Ma piłkę znowu Lech Poznań. Podanie prostopadle chciał podać pewnie Amaral, się mu to nie udało. Jeszcze może być okazja dla Benfiki. Próbują przejąć zawodnicy piłkę, zawodnicy Lecha przejąć piłkę. Jeszcze może być okazja. Jeszcze kolejna groźna sytuacja dla Benfiki. Jeszcze strzał, wybronił to bramkarz. I mamy oczywiście żółtą kartkę dla Joela Pereiry, prawego obrońcy Lecha Poznań. No niestety sfaulował w dosyć groźnej sytuacji. To oczywiście sędzia przytrzymał grę. Tą grę. Jeżeli nie, to nawet pani sędzia. Wykonywać akcję będzie Benfica. Schodzi bliżej pola karnego zawodnik Benfiki. Jeszcze podanie po ziemi. Jeszcze w polu karnym. Jeszcze okazja. Tam wybita piłka została na rzut rożny. Ależ to była groźna okazja. Widać, goście są chyba niezadowoleni. Chociaż jak, prowadzą 1-0 gola Rafy. 13 występów i 7 bramek. Ależ ładnie nam tutaj Grają zawodnicy Benfiki. Poniżej środka boiska. Jeszcze może być okazja. Czy tam był faul? Jeszcze piłka zablokowana. Jeszcze może być okazja. Czy tam był faul? Chyba jeszcze nie. Rafa w polu karnym. Jeszcze strzał i broni na szczęście pewnie bramkarz Lecha. Ależ to była groźna sytuacja. Podanie na lewą stronę. Tam chyba był faul, chociaż sędzia puścił grę. Jeszcze piłkę ma Lech. Jeszcze podanie. Konstruuje akcję teraz Lech Poznań, ależ on ofensywnie gra i strata piłki. Próbował przejąć piłkę znowu zawodnicy Lecha, ależ tam... Ależ groźny faul! Czy to będzie żółta kartka? Jaką pani sędzia da żółtą kartkę? To był taki groźny ślizg, że tam to jest żółta kartka niemalże pewna. No i oczywiście Salomon dostaje żółtą kartkę, ależ Lech gra dzisiaj bardzo agresywnie. No, nie spodziewałem się takiego tutaj meczu. Już drugi obrońca ma żółtą kartkę. Piłka została wbita. Przyjęta piłka przez Lecha. Marchwiński. Murawski. Jeszcze może okazja ma Lech Poznań. Ale nie, piłka jest, traci piłkę. Jeszcze może być ta piłka, jeszcze okazja ma znowu Benfica. Podaje przez środek boiska. Ależ okazja! Wow, co to była za groźna sytuacja! Na szczęście wybronił to Lech Poznań. Wow, no Benfica na razie działa Lechowi na nerwy. I to bardzo. 45. minuta, wciąż 1-0 dla Benfiki. Czy wreszcie Lech nie będzie grać tak mocno defensywnie? Chociaż brawo, nareszcie nauczył się bronić. Ale niestety minimum jednego gola traci w meczu. Jeszcze strzał. Rzut karny! Rzut karny dla Benfiki. Czy to wykorzystają zawodnicy Benfiki? Niestety teraz mamy rzut karny. O, niestety była rączka. Ech. Kontrowersyjny był karny Benfiki dla Lecha, teraz będzie trochę kontrowersyjny dla Benfiki. Czy to wykorzystają Benfica? 401 minuta, pierwsza minuta doliczonego czasu. Neres. Neres. Niestety pewny strzał. Nie obronił tego Lech Poznań. Mógł strzelić w prawy róg. Niestety nie umie bronić. Nie zawsze broni karne nam Lech Poznań. Szkoda. Ale Benfica to jest przecież portugalska potęga. Prawie strzelił prosto w środek. Mógł się praktycznie nie ruszać nam. Praktycznie Bednarek. <laughs> No nic, ale ładną cieszynkę przynajmniej ten Neres wykonał. No nic, mamy 2-0 już dla Lecha. Znaczy Benfiki, a Lech musi nadrabiać straty. I mamy przerwę. Słyszymy się za kwadrans. Ależ groźna była ta emocja. Gdyby nie ten strzał, gdyby jeszcze była lepsza brana, byśmy mieli gola. A może nawet byłoby 0-0. No zobaczymy, na razie jest 2-0. Rafa i Neres strzelcami bramek, a my się słyszymy w trakcie drugiej połowy tego meczu.
Jak tam Al Nassr? O, remisuje z Barcą. O, lol, i City zremisuje. Powinno ich ogrywać bez problemu. Jak? Nie wiem. Czemu tak nie jest? Ojej. To nieustanny pressing im nie idzie. Ale dobrze im idzie obrona. Trzeba zmienić obronę. Nie, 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 nie. Albo nie, dobrze. Tu jest trzech. Amaral zostać zmieniony. Na przykład Sousa i... Aha, nie ma zmiany napastnika. A więc mamy drugą połowę. Lech praktycznie zmienia taktyki, tylko jak już zmiana taktyczna, jeżeli chodzi o obronę. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No może trochę będzie grać mniej ofensywnie Lech. Zobaczymy, czy wyjdzie to Lechowi na dobre. Na razie próbuje szybko odebrać piłkę i oczywiście może strzelić nawet bramkę, może strzelić chociażby tą kontaktowego gola. Zobaczymy. Że ma akcję Benfica. Już pod pole karne Ramo. Podanie do Moreiry. Jeszcze pole karne. Jeszcze oka. Strzał został na szczęście zablokowany i przyjęta piłka Lech Poznań. Sobiech. Sobiech. Ishak. Ishak na lewą stronę, tam jest Souza, świeży zawodnik, Souza na lewym skrzydle, ależ on ma dużo siły. Souza, Souza pole karne, Souza, ależ piłka została przechwycona i jeszcze by piłka została wbita niemalże przewrotką, ależ to była groźna sytuacja, mógł Lech Poznań skonstruować akcję. Na szczęście tak się nie dzieje. Podanie na prawą stronę, Nere, podanie bliżej środka boiska, próbuje przejąć zawodnicy Lecha, jeszcze może być okazja. Oj, ależ ładnie kiwa. Jeszcze oddaje strzał. No niestety 3-0. Mógł wyjść pewnie, może wszedłby bramkarz w tej sytuacji, ale no niestety strzela gola Adusnes. Prawdopodobnie tak się to czyta. Niestety jest 3-0 dla Benfiki. Pierwsza jest, mamy, tak, Asnes numer 8 i strzela gola numer 3, 62 minuta. Czy Lech Poznań skonstruuje wreszcie, czy wreszcie w ogóle strzeli gola? Chociażby tego kontaktowego. Mógł strzelić gola z rzutu karnego. Niestety tego nie wykorzystał. Będzie musiał się nauczyć strzelać rzuty karne, już na pewno. Teraz może być kolejna okazja szybka dla Benfiki. Jeszcze kolejny strzał. Wow, no obrona bezradna. 66 minuta. I znowu on. Asens, czy tam Arnsens. Strzela numer drugiego gola, już jest 4-0. Co się tu dzieje? No, niestety obrona już sobie nie radzi Lecha Poznań w tym meczu zdecydowanie.
Co by tutaj szybko wymyśleć? Jakąś taktykę. Spróbujmy z piątką. A, już nie można. Co za pech. No dobra, niech będzie. Może Sousa zamiast Sobiecha. No zobaczymy. No niestety mamy gola. Szkoda. Ale Lech za niedługo może zmienić taktykę na taką defensywną. Zobaczymy, jak sobie poradzi Lech Poznań. Mamy dopiero 67. minutę i zobaczymy, czy Lechowi Poznań uda się skonstruować akcję. Czerwiński na prawym skrzydle, może będzie gol wreszcie jakiś kontaktowy dla Lecha. Czerwiński prawie stracił tą piłkę. Czerwiński w pole karne, ależ był, przyszykował się do strzału nam zawodnik Lecha. No, to była dobra okazja i niestety już stracił piłkę zawodnicy Lecha. Wielka, wielka szkoda. Niestety znowu skonstruowałem akcję, prawdopodobnie zawodnicy Benfiki. Jeszcze coś się uda może im skonstruować. Znaczy zawodnikom Benfiki prawdopodobnie. Ach, tam prawie przejęta piłka została przez Lecha. Czerwiński. Jeszcze jest tutaj żeby się zawodnicy Lecha. Strzał wybroniony przez bramkarza. Wciąż mamy 4-0 i mamy rzut rożny dla Benfiki. Niestety Benfica nawet na wyjeździe radzi sobie lepiej niż zawodnik u siebie. No nie dziwota, że po prostu Lech ma taką dziurawą defensywę, że w każdym meczu straci minimum jednego gola. I to jest niestety takie smutne. Oj. Czy mamy drugi rzut karny? Jeszcze nie, jeszcze strzał. To już chyba i tak nie ma znaczenia. 82 minuta, mamy 5-0. No niestety ten mecz jest zdecydowanie pechowy i widzę, że to jest znowu ten zawodnik, ten chyba Neres strzelił gola z karnego. No więc mamy niestety, to mógł być faul i rzut karny, ale co z tego, może byłby i tak. Zresztą już był rzut karny, no tak, Neres właśnie strzelił gola z karnego i teraz takiego już, nazwijmy to normalnego, ależ tam ofensywnie działa Benfica. Mógł dobrze bronić się Lech, a tymczasem no znowu przegrywa strasznie wysoko i próbował już szybko ofensywnie zabrać tą piłkę. Co za emocje, już, ale ma dużo miejsca zawodnicy Benfica. Jeszcze może być okazja. Oj, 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 6-0, ale lanie na stadionie przy ulicy Bułgarskiej. Co jest tutaj grane? Znowu Lech Traci bramkę. No to jest, cóż, przykre, że Lech traci kolejnego gola. Jest tak przykre, że szkoda gadać. No niestety, chyba to będzie mecz po raz pierwszy bez strzelonego bramki, ale zobaczymy, jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy okazję. Marchwiński i wyszedł spoza boiska z tą piłką. Marchwiński. Nie ma już niestety zmian Lech, bo wszystkie wykorzystał. Ale może szybko, tak szybko, prawie już tam przejął piłkę zawodnicy Lecha. Szkoda, szkoda. Oj, Rebocho to już prawie nie ma siły. Jeszcze okazja ostatnia do Benfiki. Strzał kolejny wybroniony. Ale co to będzie? To już jest koniec. Fajnie, interweniował ostatni raz zawodnik Lecha. No, gwizdy na stadionie, prawie pusty stadion i niestety przegrywają 6-0. Przykro nam to mówić, ale niestety to jest kolejna porażka Lecha Poznań i kolejna do zera niestety. Zaczynamy nie strzelać goli po prostu. No nic, już może się usłyszymy w kolejnym meczu, albo domowym, albo wyjazdowym. Zobaczymy. Nasz komentował Maksymilian Piotrowski. I życzę Państwu miłego dnia, żeby po prostu Lech po raz kolejny może kiedyś wygra. Zobaczymy. Zobaczymy. Koniec meczu, więc mecz komentował Maksymilian Piotrowski i życzę miłego dnia. Ale meczycho, co? Przegraliśmy 6-0. Trzeba już było grać defensywnie. Szkoda.